Buziaczek, moi mili, wracam właśnie z nowej edycji festiwalu filmowego Nowe Horyzonty, który odbywa się we Wrocławiu, no już przynajmniej od kilku lat. Dzisiejszy odcinek jest nietypowy, bo na start powiem Wam kilka słów o tym, w mojej opinii, wspaniałym festiwalu, a później przedstawię Wam moje top pięć filmów, jakie na nim widziałem. Jednakże, jeżeli nie chcecie słuchać o festiwalu, a tylko obejrzeć właściwie top, i, czyli polecajki filmowe, kliknijcie tutaj. I mówię od razu, yy, zgubiłem kartę z przebitkami z festiwalu, więc będzie w tym aspekcie trochę skromnie. No przepraszam, jestem, jestem gapą, wsadziłem ją do plecaka i nie zapiąłem yy, kieszonki. Ale wracając, sam top też będzie lekko nietypowy, gdyż do tego odcinka zaprosiłem moich przyjaciół piszących dla serwisu Pełna Sala, czyli jednego, w mojej opinii przynajmniej, z najlepszych w tym kraju. Jeżeli szukacie recenzji ambitnych produkcji od naprawdę zagorzałych kinomanów, którzy faktycznie przetrawili tysiące filmów, zanim w ogóle usiedli do pisania czegokolwiek, no to Pełna Sala jest serwisem dla Was. Link macie w opisie. Na nagranie zdecydowało się trzech redaktorów i oni też serwują swoje top pięć, yy, tylko że znacznie szybciej niż ja, no bo inaczej po prostu, więc dodam ich małe topki przy okazji miejsc cztery, trzy i dwa, a ja sobie poprzynudzam obok nich, gdzieś tam, wiecie, tak, po prostu. Wiecie co, i to chyba w zasadzie tyle takiego zaznaczenia, co się dzisiaj będzie działo w odcinku, no jakaś, nie wiem, nie wiem, czołówka, czołóweczka. Kanał Aberracje jest miejscem dla każdego miłośnika kultury. Jeżeli interesujesz się kinem, grami wideo lub światem komiksu, to powinieneś rozważyć subskrypcję, by być z naszymi materiałami na bieżąco. Serdecznie zachęcam. Zacznijmy od samego festiwalu. No więc była to już dziewiętnasta odsłona i tym razem widzowie mieli okazję obejrzeć blisko trzysta filmów, ale ponieważ to niemożliwe tak naprawdę fizycznie, to faktycznie jedna osoba mogła maksymalnie zobaczyć około pięćdziesięciu tytułów. Ja sam widziałem ich około czterdziestu i tylko z takiej puli składam swój top, więc wiecie, bez takich pytań, a gdzie to, a gdzie tamto, każdy widział coś innego i każdy ma trochę inny ten top. Festiwal jak zawsze jest organizowany przez Stowarzyszenie Nowe Horyzonty, Gutek Film i Kino Nowe Horyzonty. Jest też oczywiście, żeby, <laughs> jest też oczywiście masa innych sponsorów, na ich podstawie tworzyć tam całe, wiecie, jakby spoty i tak dalej, więc wiecie. Ale nie ma sensu ich wszystkich tutaj wymieniać. I co ja mogę teraz powiedzieć? Ten festiwal to właściwie złoto polskich festiwali. Jeżeli ktoś szuka dobrze zorganizowanego festiwalu z pulą tytułów, które faktycznie potrafią przełamać nasze przyzwyczajenia i wskazać te nowe horyzonty kina, no to, no to tutaj. Jeżeli szukacie hitów z Cannes czy Berlina, no to też tu. A jeżeli szukacie takich nienagłośnionej takiej klasyki, no to też tu, bo są retrospektywy i zdecydowanie starsze tytuły, więc naprawdę jest ogromny wybór, a atmosfera wręcz wspaniała. Ludzie to, no umówmy się, tak, no elita kinomaństwa, jedyni i wspaniali, bogowie wśród oglądaczy filmów, no i ces- cesarze metrażu powyżej czterech godzin i inne takie humorystyczne tytuły. Liczy się to, że jesteście ze swoimi i możecie, i możecie się w ich gronie bawić jeszcze do tego w klubie festiwalowym Arsenał i to jest po prostu mega, no wymiana opinii, zagadywanie i tak dalej, i tak dalej. I jasne, traficie tu na filmowych bucy i ludzi, którzy nigdy nie powiedzą na film po jego tytule, tylko zawsze imieniem reżysera, choćby nawet brzmiało ono Shinji Gerut von Acapulco Shogunow i będą to zawsze mówili w pełnej formie w momencie, gdy tytuł ich filmów to na przykład, nie wiem, Tomek. No po prostu ludzka śmietanka kremówka. Ja w takim, ja w takiej atmosferze zawsze bawię się świetnie, ale to jest tylko jakaś część, a druga to naprawdę kawał świetnej ekipy, którą możecie tam zebrać. Na festiwalu możecie kupić pojedyncze bilety, co wychodzi drogo, ale wcześniej, jeżeli się zdecydujecie, możecie kupić karnet za około trzysta pięćdziesiąt złotych i codziennie o ósmej trzydzieści walczyć o miejsce w takim specjalnym programie rezerwacji. I zaufajcie mi, yy, yy, <laughs> na, na hity nie ma już miejsc o ósmej trzydzieści pięć sekund, więc naprawdę trzeba walczyć, ale to jest zabawa i esencja tego festiwalu. Karnet pozwala Wam obejrzeć około pięćdziesięciu pięciu tytułów, ale to właściwie nadmiar w zasadzie, bo nie ma fizycznej możliwości, żeby obejrzeć aż pięćdziesiąt pięć. Jeżeli nie przyjdziecie na jakiś zarezerwowany seans, to macie minus pięć punktów, ale dostajecie es em es a z przypomnieniem o nim jakieś, nie wiem, i macie jeszcze po tym es em esie dwie trzy minuty na odwołanie rezerwacji, która zniknie tam w przeciągu dwóch trzech sekund, bo ktoś inny tam klika w ekran swojego te- telefonu, już zamiast palca ma po prostu krwawy kikut, ale nagle ma to miejsce i to jest, wiecie, sześciogodzinny film o, o idącej kozie przez pole, no po prostu ten człowiek wtedy jest Bogiem i zwycięzcą i się cieszy, a wy macie czyste sumienie. Jest też opcja Open Ticket, taka nowość w zasadzie i bardzo sensowna z tego roku, czyli macie kartę ze środkami finansowymi i stoicie sobie w kolejce pod salą z danym filmem. Jeżeli przy starcie k-, krótkich zwiastunów są jeszcze wolne miejsca, no to wchodzicie i zabierają wam tam złotóweczki z tej karty. Moim zdaniem spoko rozwiązanie, bo rok temu był dramat w tej, w tej kwestii tych takich ostatnich miejsc i po-, tylko że wtedy to zazwyczaj jest pierwszy rząd, wiecie, wiecie jak jest. A jak kupicie karnet, tak wracając, to dostaniecie też torbę festiwalową z masą ulotek w środku. Nie jest to najlepszy zestaw, jaki widziałem. A jeszcze koszulkę dostaniecie, tak żeby nie było, ale bywało też gorzej. Dostaniecie nowy numer kina, czasopisma kino, który już pewnie macie, i krem do rąk i coś takiego, i wachlarzyk. Wachlarzyk to jest w ogóle hicior.
I słuchajcie, każdy dzień to pięć slotów filmowych i w każdym slocie do wyboru z dziesięć filmów albo więcej. Ogółem to zawsze jest dziewięć sal samego kina Nowe Horyzonty i trzy cztery sale D C F-u, chyba trzy, więc jest ogromny wybór. Sale są zazwyczaj pełne i tutaj taki minus, no klima w nich nie wyrabia. W tym roku było to szczególnie uciąż-, uciążliwe, bo w innych tego nie odczułem, bo serio, było gorąco. Tutaj kino dało ciała, ale luz. Zestaw, w zestawie karnetowym był ten słynny wachlarzyk, więc chyba organizatorzy wiedzieli, co się szykuje. W niektórych salach klima tak ssała, że ustawiali na, na boku takie, wiecie, pokojowe klimatyzatorki. No powiedzmy wam, no powiem wam tak, był sztos, zimno jak na Antarktydzie. I mówię to serio, bez ściemy. <laughs> I wiecie, nie narzekam na, na, narzekam na to właściwie tylko dlatego, że pogoda naprawdę dopisywała i na zewnątrz było około trzydziestu stopni, a w sali i z tobą było dwieście osób. Niektórzy znajomi wprost mi mówili, że prawie mdleli na seansach i wychodzili. Ja z racji bycia grubasem pociłem się jak jeszcze większy grubas i to naprawdę nie jest fajne, bo to był film numer jeden, a przed tobą jeszcze cztery inne, a masz tylko jedną koszulkę na dzień, więc nie możesz sobie pozwolić na luksus zmiany koszulki co film. Życie tyra cię jak psa. Klima z ciebie kpi, jesteś nikim, chcesz się zabić, ale tak naprawdę jest super, bo oglądasz rewelacyjne filmy, więc tutaj taki duży minus w tym, w tym roku, ale to nie jest, to nie jest zawsze, to nie jest co roku. Pamiętajcie o tym, na, na, narzekamy tylko na tę edycję, ale ogólnie festiwal dalej trzyma poziom. Chociaż jest też inny minus. Wiecie co? Doceniam kino Nowe Horyzonty. No to jest dosłownie studyjny multiplex i świetna miejscówka, w której jest naprawdę jeszcze mega sklepik z zajebistymi wręcz filmami i książkami filmoznawczymi. Polecam ser, o, o, serdecznie Złoto i bistro, więc jest cool, ale kino powoli się po prostu chyba rozpada. I mówię tu głównie, wiecie, to nie jest tak, że po prostu leci w gruzy, nie, nie. Mówię tu głównie o salach kinowych, bo jeszcze dwa lata temu nie narzekałem, a teraz niestety ekrany są brudne, czasami uszkodzone, jak w sali numer dziewięć i niestety lampy w projektorach już są zdrowo wysłużone. Widać mocno mleczne czernie i ogólnie spadek jakości projekcji. To słabe, ale jeszcze dalekie od dramatu. Może ktoś z festiwalu weźmie sobie do serca te słowa, może w ogóle to obejrzy i za rok nie pójdzie to dalej, tylko zostanie naprawione, bo powiem wam, jesteśmy już na granicy i tutaj trzeba by jakby już coś robić. Na festiwalu możecie oczekiwać też spotkań z twórcami i to jest ogólnie super, to jest fajne, kształcące, ale z drugiej strony niestety tłumacze nie zawsze wykonują swoją robotę dobrze i no niestety na to jest zawsze dużo narzekań, ja już tego nie będę drążył, bo ja też jakby rozumiem, ich praca jest może czasami ciężka, ale gorszym, i to chyba najgorszym, jest fakt, że w tym roku festiwalowa koszulka Była po prostu za mała. Serio, widziałem, jak ludzie w sklepiku wymieniali kupione koszulki, bo ich standardowy rozmiar był za ciasny. Ja noszę koszulki X L lub X X L i festiwalowe X X L, no to jest dosłownie L ka z normalnego sklepu. Chyba było to kupowane w Chinach, bo pachnie mi taką ro- rozmiarówką, no i cóż, no po prostu nie będę nosił, a koszulki z poprzednich lat no noszę chętnie i jest po prostu fajnie. A i w tym roku, wiecie co, trochę mi się nie podobała oprawa, hasło i stylówka festiwalu. To jest strasznie takie, wiecie, jakby su- o-, subiektywne, ale dla mnie to wyglądało trochę tanio, może amatorsko. Wiecie, jacyś ludzie w prześcieradłach. Rok czy dwa temu było znacznie lepiej, wiesz, takie te świe-, świetliste tunele i tak dalej. Ale to głupi szczegół. Gorzej, że ludzie tak oczekują ciszy na salach, że byle reakcje czy podrapanie się w brodę wywołuje wielki lament na grupie na Facebooku. A serio, kultura jest na salach duża i nie ma na co narzekać. Sebiksa, który robi selfie z flashem, nie uświadczycie, więc jest luksus i obsługa kina naprawdę o to dba. Ja nie narzekałem, ale to jest do wszystkich festiwalowiczów. No wyluzujcie trochę, no naprawdę, no nie jest źle. I to chyba wiecie tyle o festiwalu. Nie wiem w zasadzie, co wam dodać. W komentarzach możecie napisać swoje wrażenia, jeżeli byliście, lub zadać pytania. Dla mnie to nadal właściwie top jeden polskich festiwali, gdzieś tam zaraz obok kamer o kamer Image. Moim zdaniem piękna sprawa z małymi ubytkami, które tu wymieniłem, ale jednak chciałbym jasno zaznaczyć. Świetny festiwal, na który ser-, do którego serdecznie was zachęcam, żebyście przyjechali, żebyście ły-, łyknęli tego kina, tego, o, tego w ogóle całego klimatu. Festiwal jest piękny, jest autentycznie piękny i bawiłem się w tej, na tej edycji, pomimo że sporo to narzekałem, bawiłem się jak chyba na żadnej innej, pomimo iż nie było ze mną mojego kochanego Barusia, a i to mi chyba tylko zepsuło zabawę, a reszta była naprawdę cacy. Dobra, przejdźmy sobie do topki. Miejsce piąte. Zaczynam trochę dziwnie, bo właściwie od takiego starocia, a mianowicie Belladonna Smutku z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w reżyserii Eiichiego Yamamoto. Wiecie, film ma swoje lata, ale, ma, ale malowane akwarelą, często ledwie animowane kadry robią w zasadzie wielkie wrażenie. Całość jest prze-, przesączona takim nieco nachalnym erotyzmem, wręcz czasami pornografią, ale też z-, jest przesączona również masami odwołań i przekazów do sytuacji wiedźm w Europie czasów czarnej zarazy, po na przykład nawiązania Chrystusowe zmieszane z taką estetyką hentai. To kino kontrowersyjne i często niezgrabne, ale fascynujące i ukazujące kobietę, wiedźmę czy też takiego mrocznego mesjasza jako istotę wspaniałą, wielką, ale też skrzywdzoną, uległą. Wiecie, to kino, to, to kino dys-, dy-, od, od dysonansów, z, z których można czerpać wielką przyjemność, ale można też się skutecznie odbić. Ja osobiście akurat przyznam, rozsmakowałem się w tym, podobało mi się pomimo kilku ubytków i naprawdę wyszedłem z kina strasznie zadowolony.
Miejsce czwarte. Miejsce czwarte jest podwójne, bo jest na nim Parasite w reżyserii Joon-ho Bonga i Ból i Blask, czyli hit Scan od Pedro Almodovara. O Parasite powiem krótko, bo wiecie co, koledzy z pełnej sali uzupełnią to skutecznie, bo ja już znam ich listy, więc wiem, że on może się tam pojawić. I tak, Parasite to kino fajne, kino rozrywkowe, które będzie tym dziwnym kinem dla ludzi, którzy dziwnego kina nie oglądają. To Borgman, w którym nie ma czego analizować, bo film super się sprzedaje i sam siebie komentuje, co nie jest tak naprawdę minusem. To dobrze skrojone kino, które wzruszy, które wzruszy i zaskoczy i jasno wyłoży siebie na, na talerz, a klarowność to często właśnie plus. A Ból i Blask to kino takie staromistrzowskie, jednakże byście mnie zrozumieli, to kino starego mistrza, który jakby chce coś podsumować i robi to naprawdę świetnie. Ucieka czasami w jakieś dziwne strony i na siłę chce się dy- dynamizować, ale to, refle- to refleksyjna i ludzka opowieść o potoku życia i błędach, jakie możecie popełnić, o sztuce i jej relacjach, które doceniamy po latach, gdy je podsumowujemy. Górnolotnie mówiąc, to jak rachunek sumienia i wyliczanka wydarzeń, które czynią z nas tych, o, o kim jesteśmy, ludźmi, jakich widzimy w lustrze, ale nie gorzka, a z mocnym wydźwiękiem nadziei i takiej drugiej szansy. Naprawdę ładna rzecz. A wiecie co? A teraz głos dla pełnej sali.
Z tej strony Dawid z Pełnej Sali i zaprezentuję moje top pięć filmów festiwalu Nowe Horyzonty. E, na pierwszy ogień idzie Ryan Lees Richarda Billinghama z wykształcenia malarza, z zawodu fotografa, który to no, jego film niejako wpisuje się w tradycję brytyjskiego kina społecznego z znaku Mike'a Leigh, Kena Loacha, ale tylko z pozoru, bo jest to dużo bardziej osobisty film. Przypomina taki ekstrakt z albumu rodzinnego. Jest bardzo wizualnie interesujący, bo podpatruje dużo z klasycznego malarstwa, dziewiętnasty wiek, Constable i tak dalej. I jest bardzo poruszający. Niestety nie wygrał konkursu głównego w, w, na Horyzontach, więc nie wiem, czy go zobaczycie w kinach, ale wierzcie mi na słowo, jest bardzo, bardzo dobry. Na czwartym miejscu Extreme Private Eros, Love Song, tak brzmi angielski tytuł eksperymentalnego dokumentu Kazuo Haji z lat siedemdziesiątych, który to on nakręcił o życiu seksualnym swojej byłej. Jeśli to brzmi ekscentrycznie, to jakby jest tylko czubek góry lodowej, bo, bo jakby ten film chyba łamie wszystkie tabu obyczajowe, które wtedy jeszcze funkcjonowały w Japonii. W połowie jest kilkuminutowa scena prawdziwego porodu, na której duża część sali zaczęła pielgrzymkę na zewnątrz, więc, więc jak widać, ten film wciąż ma siłę rażenia i jako manifest feministyczny, i jako po prostu szokujący obrazek.
Na trzecim miejscu Synonimy Nadava Lapida, zwycięzca tegorocznego Berlina, ale nie sugerujcie się tym, to nie jest, że wygrał Berlinale, to nie jest jakiś artystyczny snój, to jest bardzo zabawny film. Mimo że mówi na trudne tematy imigracji, profilowania etnicznego, bagażu historycznego Izraela, jest pełno odniesień kulturowych, ale to wszystko jest tak, podane z takim luzem, z takim jajem, że, że, że trudno się na tym filmie dobrze nie bawić, jest bardzo ciekawie zrobiony i również go polecam. Na drugim miejscu no, film, którego też już chyba nie trzeba polecać, laureat Złotej Palmy w tym roku, Parasite Bonga. Jak dla mnie jego najlepszy film od czasu Zagadki Zbrodni. Gatunkowa mieszanka wybuchowa, bardzo rozrywkowe, ale też bardzo, bardzo społeczne kino. Bardzo niejednoznaczne moralne, ale też dużo groteski, dużo po prostu czystej zabawy. Rewelacja, absolutna rewelacja tego festiwalu. I no na pierwszym miejscu jest jednak no, film, który już recenzowałem na pełnej sali i uważam go za absolutnie wybitny, być może film roku. Portret kobiety w ogniu Céline Sciammy, który działa i jako, jako po prostu wzruszający melodramat lesbijski, jako esej o historii sztuki, o języku kina. Po prostu naprawdę fascynująca rzecz, powalająca wizualnie. E, absolutnie polecam. E, wybierzcie się koniecznie do kina, już premiera osiemnastego października. E, I to tyle ode mnie, na razie.
Miejsce trzecie. Na trzecim koprodukcja francusko-rosyjsko-estońska Człowiek, który wszystkich zaskoczył. I to kino <laughs> zaskakujące faktycznie, bo to mieszanina zimnego rosyjskiego dramatu o odchodzeniu z tego świata, gdzie ludzie niczym u Tarkowskiego po prostu potrafią posyłać wielkie emocjonalne mowy bez grama fałszu, wiecie, i to wszystko jest zmieszane z taką bajkową, alegoryczną opowieścią o dumie, poświęceniu, akceptacji i cholernie wielkiej dawce niewypowiedzianej wprost miłości. Jest to też jedno z, jest, jest to jeden z najciekawszych filmów z motywem L G B T, jaki w ogóle widziałem w życiu. Porażająco smutny i, rea-, i, i zarazem taki, z takim realizmem magicznym zaszytym tak głęboko, że wręcz łatwo go przeoczyć. No, piękna sprawa. O fabule nie powiem wam nic, w sumie macie Filmweb i możecie to sprawdzić, a ja nie chcę niczego spoilerować. A teraz głos dla pełnej sali.
Z tej strony Marcin, Pełna Sala. Teraz ja wam powiem, jakie jest moje top pięć najlepszych filmów festiwalu. Film Shinjiego Terayamy, oczywiście pokazywany w ramach jego retrospektywy Rzućmy książki, wyjdźmy na ulicę.
To jest jego debiut i on mnie porwał po pierwsze takim swoim e, musicalowym szaleństwem, a po drugie tą aurą buntu. Na miejscu czwartym jest e, Plażowy Haj w reżyserii Harmony'ego Korina. Wiem, że nie wszyscy ten, że nie wszyscy ten film e, lubią. Wiem, że są zarzuty, że to jest taka, taka głupia, prostacka narkokomedia, ale dla mnie, znaczy ja w ogóle nie rozpatrywałem go w kategorii komedii. Dla mnie to jest początkowo taki pół godziny takiego dobrego, narkotycznego tripu, gdzie dzieją się rzeczy przedziwne, ale powiedzmy, że przy pewnym stanie upojenia one są wytłumaczalne. Potem dochodzi do sytuacji, w której bohater powinien przynajmniej na logikę w jakiś tam <laughs> sposób się opamiętać, a potem okazuje się, że, że nie jest w stanie i to jest dla mnie najfajniejsza część tego filmu. Z drugiej strony jest to środowisko artystyczne, które mimo tego wszystkiego cały czas mu przyklaskuje i to też gdzieś tam jest jakąś trafną diagnozą społeczną. Teraz już wchodzimy na podium. Na miejscu trzecim film Kazuo Hary, Naga Armia Cesarza maszeruje dalej. To jest film dokumentalny, taki można powiedzieć dokument y, śledczy. Kazuo Hara y, nie odkrywa czegoś, co i tak było gdzieś tam w kuluarach powszechnie znane, tylko tutaj też nie chcę wchodzić w spoiler, ale dochodzi do prawdy, która jest naprawdę szokująca e, i której on się nie, spo- nie spodziewał. Nie miał takiego założenia początkowego, że odkryje akurat to i to jest świetne w tym filmie i oczywiście chciałbym mieć świadomość, na ile ten film zmienił postrzeganie yy, polityki cesarza Hirohito i polityki wojennej w Japonii. Niestety się do takich informacji nie dokopałem. Natomiast jeżeli on zwiększył tą świadomość, znacznie jest to film wielki. Na miejscu drugim tutaj mamy, mamy reżyserkę kobietę, czyli Portret kobiety w ogniu w reżyserii Celine Sciammy. To jest przepiękny, to jest wizualna perełka. W każdym razie nie dość, że to jest film szalenie estetyczny, to dawno nie widziałem filmu, gdzie no w zasadzie można powiedzieć, że Faworyta była takim filmem, ale dawno nie widziałem filmu, gdzie wszystkie istotne postaci byłyby kobietami i wszystkie te postaci byłyby tak złożonymi charakterami, tak dobrze zbudowanymi, że jest to dosyć odświeżające w kinie i ja to bardzo, bardzo cenię.
I na miejscu pierwszym film, który widział straszliwie mało osób, bo zajmował tam dwa okna na festiwalu, czterogodzinny dokument o prostytutkach z całego świata, White Noise, które stworzył Antoine d'Agata. White Noise to jest, to jest taki absolutny bad trip, to jest coś, na co wchodzisz, po prostu wsiąkasz w ten film, on jest cię w stanie pomielić i wypluć. Dostajesz na twarz całym tym brudem świata i gdzieś tam wychodzisz z tego filmu, filmu odmieniony. Możemy gdzieś tam w pewien ograniczony sposób wejść w buty tych y, ludzi i, i zrozumieć to, z czym oni się, się zmagają na co dzień. Także dla mnie e, takie coś to jest takie, to jest wielkie kino. Jeżeli, jeżeli coś jest w stanie gdzieś tam w takim stopniu <laughs> poszerzyć naszą empatię, to jest wielkie kino i więcej nie muszę mówić. Brawo.
Miejsce drugie. Moje miejsce dwa to już staroć dla ludzi będących na Nowych Horyzontach, bo to hit z tamtego roku, którego nie widziałem w tamtym roku. Mianowicie Siedzący słoń w reżyserii Hu Bo. I wiecie, ten film to debiut. I zarazem ostatni film młodego reżysera, gdyż ten zabił się jeszcze przed jego premierą. A wielka szkoda, bo zwiastowałbym mu absolutną wielkość za około dwa trzy filmy, bo wiecie, mieć dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć lat i stworzyć niemal czterogodzinny film, który nie nudzi nawet na sekundę i, i przy okazji jest tak kompleksową mieszaniną uraz społecznych, traum, poczucia niemocy, rozczarowania i wielkiej przegranej na loterii życia, jest sztuką. Film, nie, film nosi znamiona da-, o debiutu, bo jest momentami zbyt efekciarski, co było często tutaj zbędne, ale to, co w nim ludzkie i piękne, przybija się znacznie mocniej. Wszystko postawiono na takim fundamencie typu, wiecie, czterech bohaterów w domyśle robi swoje rzeczy, ale ich losy tak naprawdę się stykają i tworzą jedną wielką opowieść. Więc jest amerykańsko i, i, i mocarnie chińsko przy okazji. No, ja osobiście chylę czoła, bo nie widziałem drugiego tak genialnego młodego fil-, o, o, filmowca. Dolan się chowa, chociaż z racji większej puli filmów, no po prostu mogliśmy go lepiej zweryfikować. Tutaj już nie będzie okazji, a wielka szkoda, bo Hu Bo, no myślę, naprawdę teraz myślę, że to jest nieodżałowana strata. No ale już wypełnijmy salę, proszę bardzo.
Cześć, z tej strony Grzesiek Narożny, reprezentuję portal Pełna Sala. Dzięki, Michu, za zaproszenie. Po wyczerpującym nowohoryzontowym maratonie aktualnie ładuję baterię nad polskim morzem. Jednak myślami nadal jestem we Wrocławiu, bo na festiwalu widziałem no, bardzo dużo różnorodnych, różnorodnych filmów. Kilka było złych, ale zawsze w ciekawy sposób. Większość po prostu dobrych, a część naprawdę rewelacyjnych. No i właśnie z tych ostatnich wybrałem swoją złotą piątkę. No to jedziemy.
Na miejscu piątym Bacurau, czyli brazylijski współczesny western ze społecznym zacięciem, twórcy Aquariusa. No cieszę się, że na Nowych Horyzontach jest miejsce dla takiego solidnego kina gatunkowego. Czwarta pozycja to nostalgiczny powrót do lat mojego dzieciństwa, czyli mid nineties, albo jak chce polski tytuł, Najlepsze lata. Jonah Hill w swoim debiucie nie tylko robi mi dobrze z rozrzewieniem wspominając tamte czasy, ale też tworzy całkiem szczere kino coming of age, które doskonale rymuje się chociażby z Jutro albo pojutrze, albo zeszłorocznym Skate Kitchen. Miejsce numer trzy nie powinno nikogo dziwić, bo należy do kanańskiej Złotej Palmy, czyli koreańskiego Parasite. Walka klas w formie farsy, gdzie gatunki zmieniają się jak w kalejdoskopie, kino rozrywkowe najwyższej próby, no i po prostu najlepszy film Bonga Joon-ho. Numer dwa to niesłusznie zapomniany klasyk Rzućmy książki, wyjdźmy na ulicę, czyli debiut reżyserski Shinjiego Terayamy, którego retrospektywę mogliśmy podziwiać na tegorocznej edycji. Obejrzałem go na początku festiwalu i dał mi niesamowitego energetycznego kopa większego niż hektolitry kawy. No to jest film, który punkową energią mógłby obdzielić dziesiątki innych buntowniczych produkcji. Nie mogłem go nie pokochać, ze względu, chociażby ze względu na to, że dzięki niemu Shion Sono został reżyserem. No dobra, to główna nagroda ode mnie należy do Długiej podróży dnia ku nocy młodego chińskiego filmowca Bigana. No jeśli w jednym filmie dostałem skąpany w neonach noir, film na rozmaite sposoby bawiący się poetyką snu, prawie godziny master shot oraz najbardziej zasadne użycie technologii trzy D w historii kina, która nawiasem mówiąc, no zazwyczaj nią gardzę. To musiało być to arcydzieło. Po prostu. No ode mnie tyle. Dzięki. Cześć.
Miejsce pierwsze. Oczywiście dziękuję wszystkim z pełnej sali za ich topy, ale już muszą znikać, bo teraz najważniejsze miejsce, ja je biorę tylko i wyłącznie dla siebie. Już tutaj nic, wy już, sorry, sorry, sorry chłopaki. Na miejscu pierwszym Zdrajca w reżyserii Marco Bellocchio i film, który w mojej opinii wchodzi z miejsca do kanonu kina gangsterskiego i naprawdę może sobie stać z dumą obok Ojca Chrzestnego i dawno temu w Ameryce. I chociaż tamte to nienaruszalne kras-, kla-, klasyki i trudno im dorównać. I już widzę te krzyki i wrzaski, jak to o Jezus, przecież to tak nie można porównywać. No jak do Ojca Chrzestnego, miej ty godność. Ale jednak Zdrajca ponownie zabiera nas w świat Cosa Nostry, ale nieco inaczej. To film zawsze takich trochę dwóch skrajności i dwóch dynamik. Z jednej strony to film wystylizowany na stary włoski film, powiedziałbym z V H S, gdzie światło wali tak, że czasami nie widać nawet twarzy. To ogólnie jest festiwal retro za, o, o zabiegów i momentami szaleńczego montażu, w którym panuje chaos, chaos.
A, i, ale to też wspomaga fabułę, a z drugiej strony to postmodernistyczny kołowrotek zabiegów typu napisy na ekranie i odliczanie ilości trupów. I ktoś powie, czy to nie są czasami skarby narracji? I mówię nie, bo to konsekwentnie prowadzony zabieg przez cały film. Zdrajca to film, który skupia się na postaci Kapusia i jego walce o, w sądzie o swój honor i godność i jego wielką sprawę i człowieczeństwo, tak jak on je roz-, rozumie. A z drugiej strony to kompleksowo ro-, rozłożona w latach historia, niczym właśnie z Ojca Chrzestnego, właśnie o decyzjach i jak one nas kształ-, kształtują, że jesteśmy ich sumą od wstąpienia do organizacji przez walkę w niej i konsekwencje finałowe. To kompleksowy obraz i z racji dużej dawki sądowego, nazwijmy to, nie wiem, no sądowego dramatu, niemal unikatowy w gatunku. Kino popularne i nowohoryzontowe razem. Świetny obraz, który ma swoje wady, wszystko ma wady, ale jednak ponad dwie godziny mijają jak z bicza strzelił, no i no ja polecam. I to tyle. Taki kompleksowy program o nowych horyzontach i, i z wieloma przyjaciółmi z pełnej sali. Słuchajcie, piszcie w komentarzach swoje wrażenia i topki. Ja już nie przedłużam. Buziaczki, pamiętajcie o subach. Pa! Spojrzałem w telefon. Tak, bo zastanawiam się, czy czegoś nie zapomniałem. Buziaczki.